17-krotny mistrz Polski, jeśli się nie mylę, dwukrotny mistrz świata WAKO. No i to dopiero zdaje się, że początek. Michał Turyński debiutuje w KSW. Wielkie, wielkie gratulacje.
Dziękuję serdecznie, tak, zgadza się. No powiem szczerze, większość mnie skreślała, nawet tutaj, że tak powiem, no nie byłem faworytem, ale z drugiej strony powiem wam szczerze, że to było dość takie fajne, bo nie ciążyła na mnie żadna presja. Też wiedziałem, że nawet jeżeli bym powiedzmy przegrał swój debiut w MMA, to nie stawiałoby to w żaden sposób mojej kariery w kickboxingu, gdzie aktualnie jestem zawodowym mistrzem świata Federacji King of Kings. Także dziękuję tutaj federacjom moim, że zezwoliły na tą walkę. KSW przede wszystkim to największe, że tak powiem, podziękowania należą się Arturowi Gwoździowi, który, że tak powiem, tą walkę tam negocjował ciężkimi bojami i dziękuję władzom KSW za to, że pozwoliły mi zadebiutować, no i pokazać to, co potrafię najbardziej, czyli efektowne wykończenie.
Czy to jest to oznaka, że była to na razie walka jednorazowa?
Tak, i tutaj też ukłon w stronę federacji, że jeżeli będą chcieli mnie dalej zobaczyć w walkach MMA, no to ja jestem otwarty i czekam na ich propozycje.
No myślę, że my wszyscy tutaj, zarówno dziennikarze, jak i kibice chcemy. Proszę powiedz, czym ta walka różniła się od tych walk w kickboxingu, pomijając to, że no to są zupełnie inne płaszczyzny, ale pod względem mentalnym, z jakim nastawieniem wchodziłeś do walki? Czy była swego rodzaju niepewność tego, co cię spotka?
Słuchajcie, ja wiedziałem, pewne założenia poczyniliśmy. Oczywiście na całe przygotowania moje, jeżeli chodzi o MMA, miałem niecałe 5 tygodni, więc te 5 tygodni przepracowałem na tyle, na ile mogłem. Zdawałem sobie sprawę, a na tyle jestem świadomym zawodnikiem, że w momencie lepszej dyspozycji gościa, którym bym walczył powiedzmy w parterze, no to wtedy mogłoby to się różnie potoczyć. Natomiast mam kowadło w ręce, mam kowadło w nodze. Ostatnie dwie walki w kickboxingu skończyłem kolanami. Tutaj też to kolano weszło, które zastopowało glebę na tyle, że mogłem później dalej sobie pociągnąć atak. No słuchajcie, no kurczę, no my kickbokserzy mamy niesamowitą wolę walki, no i jak widać przyjąłem te parę ciosów Patryka bardzo mocnych. Natomiast nieważne ile ciosów przyjmiesz, jak bardzo możesz iść do przodu później, nie?
Powiedz no może o samym skończeniu, bo już kiedyś coś podobnego widzieliśmy.
To kilka razy.
<laughs> Słuchajcie, na dobrą sprawę powiem szczerze, że płaszczyzna pozioma jest dla mnie troszeczkę nowością. Ja w pewnym momencie stanąłem i nie wiedziałem, co miałem zrobić. No może nie tyle, że nie wiedziałem, tyle, że zastanawiałem się. Ten ułamek sekundy krzyknął mi narożnik: Michał, bij łokcie. I ja wtedy docisnąłem, Łukasz mi krzyknął: duś go, duś. I ja wtedy jak docisnąłem łokciem, poczułem, że wypuścił powietrze Patryk, wtedy złapałem go, docisnąłem mocniej, no i wtedy już odklepał. Także tutaj akurat nie ćwiczyłem tej techniki, żeby nie było, to była po prostu obserwacja mojego narożnika, któremu serdecznie dziękuję. I tyle. Udało się.
Trenujesz, traktujesz MMA w ogóle poważnie, jeśli chodzi o treningi, czy wracasz do kickboxingu i jakby parterowo odpuszczasz wszystkie zapasy, parter, grappling? I tu Michał podpowiada, żebyś się zastanowił, co powiesz.
Dobra, to ja też zacznę troszeczkę od tyłu. Osoby, które śledzą moją karierę, wiedzą, że w 21 lat zdobyłem 5 tytułów zawodowego mistrza świata trzech federacji, znaczących się federacji na świecie. Zdobyłem 17 tytułów mistrzów Polski w 5 sztukach walki. W Muay Thai, w low kicku, w K1 walczyłem na naprawdę największych arenach na świecie. Wygrywałem walki jako pierwszy Polak World Super Series Glory w Chicago. Słuchajcie, walczyłem dla K1 Global, czyli całego światowego potentata, jeżeli chodzi o K1 w Japonii, w Yokohama Arena, gdzie wszystko się zaczęło. Słuchajcie, walczyłem na jednych z największych gal i tak na dobrą sprawę walczyłem również w Ergo Arenie w 2013 roku dla Federacji King of Kings. Także tutaj, jeżeli chodzi o taki stres, to nie miałem takiego stresu, jeżeli chodzi o samo wyjście, to nie robi na mnie wrażenia. Natomiast zaskoczeniem dla mnie jest parter i na pewno walczyłem też w Almie, też miałem swoje początki u Pawła Szubarta jeszcze w starym Boy Teamie, w klubie, który ówcześnie prowadził. Także miałem takie początki dość dobre, jeżeli chodzi o parter, tylko to było kilkanaście lat temu. Teraz na starość troszeczkę zwariowałem i <laughs> zacząłem, że tak powiem, bawić się w MMA i podoba mi się to, także chyba zostanę tu na dłużej.
Jak mawiał trener Zbigniew Tyszka, nie ma się czego bać, bo generalnie siła i skrętówki.
<laughs>
A ja zapytam, bo nie chciałeś tego zdradzić w klatce, ale kiedy schodziłem, zapytałem, czy no to był statement, wyzwanie dla Arka Wrzoska. Ja wiem, że wziąłbyś każdego, bo jesteś absolutną legendą sportów walki w Polsce, ale czy to jest główne nazwisko, cel numer 1?
Z tego co wiem, to na chwilę obecną mogę zapomnieć o Arku, bo Arek w tej chwili ma już 4, piątą walkę będzie walczył chyba, tak? Dobrze mówię? 4 walki wygrane, tak.
4-0 ma tak.
Piątą walkę będzie walczył, więc jest całkowicie w innym miejscu, no muszę go gonić. Także przypuszczam, że jeżeli ktoś nie wypadnie i nie wejdę jako zastępstwo, to przez najbliższy czas mogę zapomnieć o walce z Arkiem, ale to nie dlatego, że ja jej nie chcę, bo ja, tak jak mówiłeś wcześniej, walczyłem z ponad 15 mistrzami świata i tutaj dla mnie nie jest to jakiś zawodnik, którego bym się w jakiś sposób obawiał, nie? Przetrenował, wiadomo, dłużej, ćwiczy już 2 lata MMA, ale ja też jestem ambitnym zawodnikiem. No i mam już swoje lata, ale pamiętajcie jedną rzecz, że ja nie przestałem trenować. Ja 21 lat jestem non-stop w treningu, cały czas trenuję. Przed całą galą KSW prowadziłem 10-12 treningów w tygodniu, po 2 razy dziennie. Słuchajcie, ja przepracowałem naprawdę dobrze, byłem tlenowo przygotowany, wiedziałem na co główne takie elementy, które Patryk, że Patryk w stójce będzie bił bardzo mocno, szedł do przodu i obalał i my na to byliśmy przygotowani. Przygotowaliśmy kolana, te kolana weszły. Troszeczkę zawiodła obrona już w parterze, no ale tak jak mówię, no pewne rzeczy trzeba po prostu przetrenować. Mimo tego, że zawodnik jest świadomy, jeżeli nie przetrenował tego na treningu, to nic z tym nie zrobi, tak? No tutaj akurat udało mi się go wypchnąć, też trochę, że tak powiem, szczęścia. No niestety w sportach walki, a w wadze super ciężkiej trzeba mieć dużo szczęścia.
Cały czas zajmujesz się wykuwaniem przeróżnych broni, bo byłem u Różala i widziałem topór, który mu zrobiłeś.
Słuchajcie, są pasje, ja naprawdę mam bardzo wiele pasji, których na pewno byście się nie spodziewali, ale tak, lubię rzeźbić w metalu i biała broń jest moim takim konikiem. No, Różalowi zrobiłem taki topór, który waży 14,5 kg z litej hartowanej stali, no zajęło mi to 3,5 miesiąca, rzeźbiłem go, bo to stal niestety nie jest na tyle plastyczna, żeby można było sobie glinę urabiać, ale słuchajcie, no jest to fajna zabawa. Kiedyś myślałem również o walce na miecze, jest we Wrocławiu również takie bractwo, które <laughs> też preferuję, także też nie mówię jeszcze nie, że nie wystartuję jeszcze w takich zawodach dla czystej ciekawości, ale to taka pasja, zresztą motocykle, strzelanie też również super.
To miecze raczej długie, miecze półtora ręczne, czy co preferujesz?
Ogólnie rzecz biorąc, najbardziej takim bitnym mieczem jest kilogramowy miecz, bo ten najbardziej można operować, tak? Miecze japońskie to są miecze, które mogą na ten w półdystansie, sztylety, karambity różnego innego rodzaju miecze bojowe i takie tam inne. <laughs> Długo mógłbym na ten temat mówić, ale nie wiem, czy byście chcieli słuchać na ten temat. Natomiast fajna zabawa, fajnie, kiedy się nadaje czemuś kształt, tak samo jak w treningu, że trenujesz, poświęcasz temu czas, są efekty, to napędza i tak samo jest, jeżeli tworzysz coś, robisz, wychodzi ci, ludziom się podoba, to znaczy, że to jest to.
To ja na koniec zapytam, bo mamy absolutnego wojownika, który stawił tobie dzisiaj czoła, ale jest po dwóch porażkach, więc ty jako legenda, jako doświadczony zawodnik, co byś powiedział Patrykowi Tołkaczewskiemu po dzisiejszym wieczorze?
Przede wszystkim to, co każdemu zawodnikowi moim, bo również jestem trenerem w swoim klubie Fighter Wrocław, który przejąłem po śmierci Tomasza Skrzypka, mojego trenera i takiego mentora życiowego, którego oczywiście brakuje tutaj najbardziej, bo jednak najbardziej potrafił do mnie dotrzeć. Ale mam godnych następców, to im też dziękuję. Słuchaj, no Patryk, kurde, no przede wszystkim ja 3 razy z rzędu przegrałem i wszyscy w Polsce, wszystkie portale skreśliły już moją karierę, o, skończył się Turyński i tak dalej. Nagle wychodzę, nokautuję gościa w minutę i nagle, o kurde, Turyński wrócił. Ja nie wracałem, tak samo Patryk. Patryk nie musi nigdzie wracać, Patryk musi wziąć się do roboty, zawziąć się i po prostu celować dalej. Także wydaje mi się, że jest to wojownik, który tak jak ja, bierze wszystkie walki, nie szachuje, bije się, jest charakterny i tutaj wydaje mi się, że jeszcze spokojnie sobie powalczy. Tym bardziej, że jest młody w porównaniu do mnie, <laughs> więc wydaje mi się, że przed nim jeszcze duża, duża, że tak powiem, kariera. Niech tylko się nie poddaje, niech ciśnie dalej.
Tyle dzisiaj Michał Turyński, a my czekamy na więcej, bo wspaniałych kickbokserów w KSW jest cały korowód. Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie, też czekam na tych kickbokserów. Pozdrawiam. <laughs>
Dzięki bardzo.